Witam serdecznie. Opowiem Tobie historię o spełnianiu marzeń, wielkim trudzie, osiąganiu założonych celów oraz pewnych moich niepowodzeniach. Ja sam na siebie mówię, że jestem włóczęgą. Powiem szczerze, że nie jestem z tych ludzi, którzy siedzą w domu, mają stabilną pracę i ustatkowane życie. Mi niestety nie udało się nigdy tego osiągnąć. Jednak los przygotował dla mnie zupełnie coś innego. Mając 29 lat, po kilku latach spędzonych w Wielkiej Brytanii, postanowiłem pojechać na rowerowy urlop. Kolejny nieudany związek przeważył szalę. Miałem tego serdecznie dość. Wiele razy zastanawiałem się nad tym, dlaczego ja akurat nie mam szczęścia w miłości. Koniec końców byłem wolny i nie miałem już wiele do stracenia. W listopadzie wszedłem do biura firmy, dla której pracowałem i zostawiłem na biurku mojego szefa wypowiedzenie. Zapraszam.
Now I'm stunting like the big time. Now I'm stunting like the big time, big time, big time. Now I'm stunting like the big time. Now I'm stunting like the big, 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 big time.
Have a nice day. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Good morning, sir.
How are you?
I'm okay. Heathrow T2, T3, T2.
T
Is that the same stop? Is that
No, same stop.
No?
Central bus station will be the first stop when you get into Heathrow.
First stop.
Yeah.
Thank you, sir.
Okay.
Dobra. To chyba mój. 6 stopów jadę.
Dzień dobry. <laughs> Dzień czwarty wyprawy. Jestem w Australii od 24 godzin, jest niesamowicie gorąco. Wczoraj udało mi się ogarnąć rower, na którym będę jechał. Wszystko poszło w miarę dobrze. Brisbane bardzo mi się podobało. Niestety musiałem wyjechać z Brisbane, aby znaleźć takie oto piękne miejsce na nocleg. Jestem około 25 km. Bardzo to wszystko tu jest niesamowicie zabudowane. Ciężko o jakieś miejsce na nocleg. Jest godzina 5 rano i jest już ze 30 stopni. Zaraz będę musiał się ruszać stąd. Tylko jest taki problem, że tam są komary. Będę musiał to wszystko szybko ogarnąć, żeby mnie za bardzo aż tak nie pogryzły. A później zobaczymy. Dzisiaj będę jechał jeszcze na północ, żeby sprawdzić rower oraz chciałbym zobaczyć tutaj trochę plaż i rafy. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj przejechać 100 km. Jak wyjdzie, zobaczymy. Pozdrawiam. Aha, byłem no, niesamowicie, miałem jetlaga takiego, że no szkoda gadać. <laughs> To było coś okropnego, ale już jest lepiej teraz, chociaż obudziłem się o 3:00, już nie mogłem spać przez tego jetlaga. Ale mam nadzieję, że z każdym kolejnym dniem będzie już coraz lepiej. Do usłyszenia. Musiałem się ewakuować z tego miejsca, bo mnie komary tam zjadły, więc podjechałem kawałeczek tutaj na stację kolejową, gdzie mam ławeczkę, mogę sobie rower oprzeć i tutaj sobie <clears throat> wszystko poukładać tak jak należy, bo to dopiero się uczę tego wszystkiego, co i jak gdzie ma być, więc muszę dzisiaj trochę kombinować, trochę zmian i zaraz będę ruszał w dalszą część podróży. I się opłaciło. Nareszcie dojechałem tutaj do miejscowości Redcliffe.
Wow. Idę się trochę pokąpać. Zarządzam godzinną, półtora godzinną przerwę. Dzisiaj już prawie pół dystansu przejechałem, czyli prawie 50 km, no 35, ale to jeszcze dam radę później. Muszę wodę skombinować trochę, już mi się kończy. No to zaraz kogoś poproszę, żeby mi nalał i będę później ruszał dalej w trasę, a teraz czas na kąpiel. Tak oto wygląda tutaj. Przepiękne ścieżki rowerowe mają. No nie na każdej, ale prawie na każdej ulicy. O, zielone pasy różne. Tutaj w Australii prawie nie ma rond, jest parę sztuk, jak na razie przynajmniej tutaj, w okolicach Brisbane, ale nie jest bardzo dużo normalnych skrzyżowań i się czeka, po prostu się stoi i się czeka. Ogólnie jest bardzo gorąco. Jadę jeszcze już na południe. No i odciąłem teraz taki patent, co jakiś czas to spotykam w tej Australii, przynajmniej tutaj. Oto właśnie takie przybytki, takie toalety, bardzo ładne, czyste. I tam jest trochę wody, można sobie umyć się troszkę. I wyczaiłem taki patent, że właśnie koszulkę sobie moczę we wodzie i później ją mokrą ubieram na siebie. Dzień szósty. Dzisiaj jestem w Brisbane, spałem w hostelu. No i znajdujemy się przed starym budynkiem parlamentu. Na co wygląda Brisbane, no to tak pięknie, cichutko jest. Zauważyłem bardzo, że Australijczycy bardzo wcześnie wstają. Od razu skoro świt. O 6 to już jest pełno ludzi. Chyba to jest związane z tym, że jest tak gorąco wieczór później, że tylko <laughs> trzeba zrobić ile można rano, bo później już nie ma co.
Chciałem pokazać tutaj jedną ciekawą rzecz. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać teraz, ale staram się głośniej mówić. Mianowicie jest autostrada po mojej prawej, a obok niej piękna, wielka ścieżka rowerowa, która biegnie przy samej autostradzie. I zobaczymy, na razie ścieżki rowerowe są super. Jedziemy, zobaczymy, jak daleko nam starczy. Jest godzina 5:45. Przejechałem już trochę przejechałem dzisiaj. 30 km w niecałe 2 godzinki. No słoneczko pomału wstaje. Jeszcze trochę pojadę i znajdę coś do jedzenia. O, piękny mostek przed nami. Cały czas jedziemy na południe. Już prawie 40 km. Jest godzina 6 rano, ale słońce już wstało bardzo wysoko. 5 rano. 80 km za mną. Gorąco, słońce w zenicie. Muszę tutaj się schłodzić w tej wodzie. Jesteśmy w Surfers Paradise. Jest jak w raju. Teraz idę się wykąpać. Woda jest tak gorąca, jakby byłem w wannie. Tutaj latają na takich latających skuterach jakichś, jetpackach, deskorolkach. Dzisiaj tam panel słoneczny, buciki się suszą, trochę się na plaży pomoczyły i później jeszcze będę ruszył 20 km stąd za miasto, rozbić się na noc, ale muszę przeczekać najgorsze słońce, bo teraz praży niemiłosiernie.
Niedziela, 14 stycznia 2017, dzień ósmy wyprawy. Dzisiaj po raz pierwszy doświadczyłem mojej tropikalnej burzy. W nocy przyszła, no niesamowicie pioruny waliło, deszcz lał. Ostro było. Na szczęście udało mi się zabukować u takiego faceta, nazywał się Barry i znalazłem go na stronie warmshower.com i za friko mnie przenocował, wykąpałem się i spałem w łóżku dzisiaj <clears throat> dla miłej odmiany. No, dzisiaj pokazał mi, pomocny był, pokazał mi na mapie, gdzie tam jechać, co zobaczyć. Dzisiaj będę podążał jego śladem. I jesteśmy z Queensland, gdzie byliśmy wczoraj. Przyjechaliśmy do Nowej Południowej Walii. Jedziemy na dół w stronę Sydney. Do Sydney to jeszcze bardzo daleko, ale pomału zmierzamy w tym kierunku. Teraz zjadłem śniadanko i chwilę poczekam, aż deszczyk przestanie padać i jedziemy dalej.
Malownicza zatoka. Dzisiaj dzień jest troszkę lepszy, bo są takie chmury jak na razie, ale widzę, że się przyjaśnia. Byłem tam w dżungli. Musiałem ominąć taki most na autostradzie dzisiaj. Nadłużyłem przez 120 km. No ale jakoś dałem radę. Górki były niemiłosierne. Momentami to musiałem pchać ten rower. No ale też się można było zjechać z tych górek później. Tutaj chwilę odpocznę i jeszcze ruszam dalej, póki można jechać. Póki nie ma jeszcze takiego słońca. Jestem w miejscowości Pottsville. Teraz stary sposób na koszulkę, czyli je zmoczyłem, bo jeszcze gorąco jest, ale da się jeszcze trochę pojechać, bo jeszcze słońce aż tak nie wyszło. Więc jeszcze spróbuję z 10 km zrobię i trochę sobie później odpocznę. Jedziemy się trochę pokąpać. Proszę bardzo. Po raz kolejny jedziemy przez dżunglę. Zrobiło się tak gorąco, że już nie można dalej jechać. I muszę teraz trochę poodpoczywać. Poleżę tutaj z 4-5 godzin. I jeszcze może parę kilometrów uda mi się pyknąć dzisiaj.
No, wykończa mnie to słońce. Gorąco jest bardzo. Dzisiaj pewnie jest no 35 stopni będzie, a na słoneczku to chyba z 50. Musiałem szybko spakować miejsce mojego odpoczynku, bo nadciąga burza, więc trzeba się ruszać. Dobry. Poniedziałek, 16 stycznia, przejechane kilometry. Dzień 8 wyprawy, przejechane kilometry to 400. Zaraz sprawdzę. 412 kilometry. Dzisiaj spałem na campsite. Tam w dżungli nie bardzo było gdzie jeszcze. No, trzeba pomału się ruszyć, jakieś śniadanko zjeść, bo trochę głodny jestem. No i będziemy ruszać dalej na dół. Dojeżdżamy do miejscowości Ballina. Tutaj sobie chwilę odpocznę na tej oto ławeczce. Muszę tutaj trochę sobie rzeczy posuszyć. I chciałem pokazać, jaka piękna zatoka tu jest. Naprawdę wspaniałe widoki. Tutaj mój bike. Panelik słoneczny z tyłu. Ładuję telefon, baterię. Oto kolejna piękna plaża przed nami. Zbliżamy się do Balliny pomału. Chciałem pokazać przepiękne ścieżki rowerowe, które tutaj właśnie mają w Australii. I to nie tylko w wielkich miejscowościach, a także i w mniejszych. Jedziemy wybrzeżem na południe. Odległość do Sydney jakieś 750 km. Może trochę lepiej. Właśnie zrobiłem 31 km dzisiaj. Słońce jeszcze nie grzeje, tak? Jest trochę chłodniej, więc można jeszcze jechać. Pokazuję tutaj, jakie piękne domy mają Australijczycy. Mieszkają bardzo, bardzo wygodnie w słoneczku. Większość właśnie wygląda tego typu zabudowa. Domki parterowe i bardzo rozległe. My na drugą stronę się przeprawiamy. O, pokażę. Wygląda to tak. Elegancko za dolara całego. Przejeżdżamy na drugą stronę.
Karetka płynęła. Prom. Dwa samochody zjadą i ja po nich. I tutaj po jednej i po drugiej stronie są takie mokradła. No, nie chciałbym wiedzieć, jakie tam węże i inne zwierzątka się czają. Więc tutaj już nie ma za wiele cywilizacji. Jest taki zalew. Nie specjalnie się dzieje. Teraz nie mam wyjścia i muszę jechać taką drogą, która się nazywa A1. To jest taka główna droga. Dojechałem do miejsca odpoczynku nowego. Zjadłem parę muffinków. I tutaj jadę właśnie tamtą drogą, którą widać tam. Niestety nie ma żadnej innej drogi naokoło. Trochę ciężarówek jeździ. Momentami było no tak wąsko, ale no jakoś dałem radę. Jeszcze dzisiaj 36 km do kampingu zostało. I tam postaram się dojechać za 2-3 godzinki. Za 3 godzinki powinienem tam być. Wtorek, <clears throat> 17 stycznia. Przejechane kilometry 550. A dzisiaj jest 6 rano. Właśnie opuściłem moje obozowisko i ruszam trochę w trasę, bo widać, że chmurek nie ma. Bo się będzie prażyło ostro, więc trzeba trochę kilometrów rano zrobić, żeby później mieć spokój. Ale gigantyczna rzeka. I tutaj pokazuję. Most otwierany. Taka konstytucja. Szybko przejechać, żeby mnie nic nie dogoniło. Pokazuję, jak wielka ta rzeka jest. O, odległości w Australii są niesamowite. Już prawie 600 km za mną, czyli tyle co długość Polski. A tutaj na mapie to naprawdę niewiele. Więc jeszcze dużo, dużo pedałowania przede mną w Australii zostało. Co tam przed nami? To jest rzeka. Jest bardzo wilgotno, ale na tej rzece widzę, że są kutry. Normalnie kutry rybackie, czyli ludzie muszą tu żyć z rybołówstwa.
Już prawie 30 km. O, 25. I pomału zmierzamy na prom kolejny. Proszę, przeprawa promowa przez rzekę Clarence. Całe GoPro paruje, więc będzie trzeba je schować na trochę. Bardzo jest wilgotno. Tutaj bike stoi. I czekamy, aż będziemy przejeżdżać. Kupiłem 6 bułek i konserwę za jedyne $9. No i już dzisiaj niedużo zostało, tylko 30 km, ale słoneczko będzie ostro dawać, więc będę musiał bardzo pomału jechać, uważać. Może po 5 km i odcineczki jakieś małe, albo poczekać do wieczora. Hello. Dzisiaj <laughs> rano sobie jem śniadanko i się okazało, <laughs> że dwóch wariatów też jedzie na rowerach i się jakoś z nimi spyknąłem. Kurczę, i chłopaki są z Rumunii i zapierdzielają do Sydney, z Brisbane do Sydney jadą na wycieczkę prawie dookoła świata. Byli już w Afryce. I tutaj wam ich pokażę. Cześć! Cześć! I mi dzisiaj towarzyszą w moich tutaj podróżach.
Like salt and pepper, yin and yang, like pen and paper, we're a thing, and we won't break or separate. I'm the laces to your shoes, and you're the gin, and I'm the juice. No stopping us. We level up. We go together like.
Gonią. Gonią. O, komary. Chłopaki właśnie wyjeżdżają. Ja zostaję. Dzień 11. Red Rock dzisiaj jesteśmy. 650 km za nami. Dzisiaj mam inne troszkę plany niż oni, ale może jeszcze się spotkamy, bo oni dużo kilometrów dziennie nie robią. A mi na nowych oponach na pewno będzie troszkę lżej ich dogonić. Więc zobaczymy, co dzień przyniesie. Słoneczko wstaje, ja jeszcze troszkę poleżę i później sobie coś nagram.
And we're gonna go all the way. Gonna go all the way. You can say ooh, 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 la la la. It's ooh, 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 ha ha ha. And we're gonna go all the way. Gonna go all the way. Ooh, ooh, la la la. It's ooh, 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 ha ha ha. And we're gonna go all the way. Gonna go all the way. And we're gonna go all the way. Gonna go all the way. And we're gonna go all the way. Gonna go all the way. And we're gonna go all the way. Gonna go all the way.